Rumi. Przed czym Jezus ucieka? Syn Maryi, Jezus, pędzi w górę zbocza, jakby ścigało go dzikie zwierzę. Ktoś próbujący za nim nadążyć pyta: gdzie ci tak spieszno? Nikt cię nie goni. Jezus nie zwalnia kroku jeszcze przez dwa pola. Czy jesteś tym, który wypowiada słowa nad nieboszczykiem i sprawia, że ten wstaje z martwych? Jestem. Czy to ty sprawiłeś, że gliniane ptaszki ożyły i odleciały? Tak, ja. Któż zatem mógłby cię wprawić w taki bieg? Jezus zwalnia. Wypowiadam imię Wielkiego nad głuchymi i ślepymi i są uzdrowieni. Nad kamienistym urwiskiem, a rozrywa ono swą opończę aż do pępka. Nad nieistnieniem, a zaczyna istnieć. Ale kiedy godzinami, całymi dniami mówię z miłością do tych, którzy przyjmują ludzkie ciepło, a potem je wyszydzają, kiedy mówię nad nimi imię, nic się nie dzieje. Pozostają jak skała lub zmieniają się w piach, na którym nie wyrosną żadne kwiaty. Inne choroby są sposobami przywołania łaski, ale ten zupełny brak reakcji żywi przemoc i chłód względem Boga. Przed tym uciekam. Tak jak odrobina po odrobince powietrze kradnie wodę, tak też wielbienie wysycha i wyparowuje przy głupcach, którzy za nic nie chcą się zmienić. Jak zimny kamień, na którym siadasz, cynik wykrada ciepło ciała. Jest zamknięty na ciepło słońca. Jezus nie uciekał przed konkretnymi ludźmi. Uczył w nowy sposób.